Z placu Jana Pawła drugiego witam serdecznie, kłaniam się. Trwa trzecia, trzeci festiwal wolontariatu, a przy naszym mikrofonie pani Marzena Lentowszczyk z Fundacji imienia Karola Marcinkowskiego. Osoba, bez której chyba wolontariat w Ciechanowie by nie istniał.
Nie, no istniałby, istniałby oczywiście i to widać najlepiej po tych wszystkich organizacjach, które tutaj się prezentują, że wolontariusze w Ciechanowie to jest rzesza ludzi, którzy chcą robić coś na rzecz innych i chcemy to dzisiaj pokazać naszym mieszkańcom miasta, że, że warto, że można i w jak szerokim spektrum właśnie różnych dziedzin, obszarów można się zaangażować.
E, proszę powiedzieć, od kiedy ten wolontariat tak naprawdę w Ciechanowie zaczął istnieć? Bo jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu mówiono o wolontariuszach, że tak naprawdę to są ludzie nieco znudzeni, poszukujący i nie wiedzący tak za bardzo, co ze sobą zrobić.
Nie, no ja myślę, że ten wolontariat zawsze był i to widać po tych organizacjach, które już od wielu lat działają, takich jak Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, no czy wiele jeszcze innych. Ale rzeczywiście naprawdę te ostatnich kilka lat to jest boom wolontariatu. Powstaje bardzo dużo nowych organizacji, dużo nowych inicjatyw i...
Deszcz pada po prostu.
Tak, <laughs> tak, się schowamy troszeczkę.
Uh-huh.
Bardzo dużo nowych inicjatyw i naprawdę bardzo wiele nowych obszarów, w których można się zaangażować. Mamy tutaj stowarzyszenia, które pomagają osobom niepełnosprawnym. Mamy stowarzyszenia i projekty, które pomagają osobom potrzebującym. Mamy artystów, też duże grono sportowców, którzy tutaj też prezentują swoje umiejętności, więc naprawdę bardzo szerokie spektrum.
No i do tego jeszcze szlachetna paczka, e, której tak naprawdę w Ciechanowie e, bez pani by nie było też.
No, mi się udało ją tutaj zaszczepić, ale to tak naprawdę jest y, y, dorobek tych wolontariuszy, którzy ze mną tutaj współpracują. Pięć lat temu zaczynaliśmy w grupie trzynastu osób. W tamtym roku było już czterdziestu wolontariuszy, pomagaliśmy siedemdziesięciu rodzinom. I to, co jest bardzo fajne, to to, że w tym roku, w tej edycji będziemy już działać w trzech, w trzech rejonach na terenie powiatu ciechanowskiego. W samym Ciechanowie, w rejonie Regimino Opinogóra i w rejonie w Glinojecku. Więc też nasi wolontariusze przechodzą jakby do tych innych i tam roznoszą tą ideę paczki i ten sposób na mądre pomaganie.
Zostawmy na razie szlachetną paczkę. Co dzisiaj dzieje się i co można zobaczyć i z czym się zapoznać w, trakcie, w trakcie dzisiejszego festiwalu?
Tak jak mówiłam, dwadzieścia organizacji pozarządowych, które prezentują swój dorobek. No niestety teraz zaczął padać nam deszcz, ale miejmy nadzieję, że zaraz to szybko przejdzie i, i będziemy mogli wrócić dalej do, do naszych atrakcji, których każde stowarzyszenie naprawdę coś ciekawego przygotowało, bo stowarzyszenia artystyczne pokazują swój dorobek, swoje, swoje prace, też malują twarze dzieci, co Tutaj cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Mamy wiele organizacji takich właśnie sportowych, które pokazują, jak warto dbać o swoje zdrowie i też jak warto tutaj działać.
Czy początek wakacji to dobry czas na zetknięcie się z wolontariatem i w, oczywiście w cudzysłowie zarażenie się nim?
Tak, oczywiście, no wtedy mamy trochę więcej czasu, więc warto poznać te ciechanowskie organizacje i zobaczyć, co one oferują samym wolontariuszom.
Podobno bycie wolontariuszem to jest teraz em, bardzo na czasie i bardzo modne.
No tak, no z jednej strony to daje ogromną satysfakcję, więc dlatego to robimy przede wszystkim, ale też warto to podkreślić, że to jest też bardzo cenna lekcja życia i nabywamy wiele takich umiejętności, które potem przydają nam się nawet w poszukiwaniu pracy.
To zapraszamy, bycie wolontariuszem nic nie kosztuje, a samo słowo dziękuję od em, kogoś innego naprawdę dużo jest warte.
Tak, to całkowicie się pod tym podpisuję.
Zapraszamy.